I think it was two thousand five. You know, I played with Marcin, in uh, and uh, he was playing for Cologne, Bundesliga, and uh, and he was a you know good player, very good, very long, good jump, uh, very active, had a lot of energy. So it was hard to play against him. You know, he's a young guy, so I'm sure he will, he will definitely get better in the N B A and, and, and be a very good player because he's very young and he's a hard worker. He has a lot of potential, you know. Yeah, in two thousand five, I, I knew, I didn't know who he was really, you know. But once I played against him, I was like, wow, this guy could, you know, he's young. He could definitely play one day in the N B A, I was thinking. I think the strongest thing that he has is his, his uh, how, you know, how big he is, like very long, long arms. He can jump. You know, that's a plus for a big guy. You know, if you have long arms, you can jump. And, and also he's very active. Like he moves a lot. He's not, he's not slow. You know, he's very, he's, he can move for a big man. So that's, especially in the N B A, that's a very big thing, very positive, because not a lot of people could, uh, could run. Big guys usually can't run fast, but he's very fast for his size. So that's the plus, you know. Weakness, I think he just has to, you know, I don't think he really has a very nice jump shot. I don't know. I don't remember. Maybe, maybe I'm, I'm not, I don't know what I'm talking about, but um, I think he just has to work on his offense a little bit more. Like he could dunk, he could definitely finish. So he's definitely like, he could play like a big man, but now he just has to learn how to create his own shot and like, you know, have a little jump shot in the middle, and uh, so he could get, you know, at least twelve, thirteen, fifteen points a game. It's hard, you know, it's, it's hard against Marcin because, like I say, he's very, he could jump and he's very long. So rebounds was hard for, every time I played him, it was very hard for me, uh, you know, to dominate the board. Because he's also very dominant. He can dominate the boards if he wants to. So, yeah, I think defense, he's, he's very good. He's a very good defender, you know. I didn't see him since uh, two thousand five, so I don't know if he really got a lot better than before. But he was already a good, good defensive player in two thousand five when I played him uh, in Cologne. He's very like he's he's a shot blocker, so that's also a very positive side. He can block shots. Yeah, definitely. He was definitely one of the best centers, you know, because because um, you know, he was playing for Cologne and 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 very he was playing on a good team, you know, very active. So yeah, he's he was definitely one of the best big men out there because he was he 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 know how to run the floor. So for a big guy, that's a that's a plus. Yeah, I remember he had a few dunks and block shots against us, you know. Uh, I haven't really seen him. Yeah, in Germany, yeah, yeah, definitely. He was he was he was dunking, and he was known to finish hard under the basket. And I remember sometimes when I played him, he would just run and just get dunks.
You know, that's, that's the best thing he could do. Block shots and finish, dunk the ball. And him now, you say he's playing in Orlando, so he's definitely gonna learn a lot from Dwight Howard. So, so which is good, which is very good. Playing with Dwight Howard, he will learn a lot. Dziękuję bardzo i powodzenia, Marcin, w N B A.
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name.
Sam plan tej całej europejskiej plejady młodych talentów, że tak to nazwę, dał mi wielki, wielki kamp w Treviso, na którym pojawiłem się w, zaraz po pierwszym roku gry w Kolonii. Pojechałem na ten kamp, gdzie było bardzo wielu młodych zawodników, do dziś już grających w N B A po parę, po parę lat. Pojawiłem się na tym kampie na trzy dni i, i, i miałem w nim występować w sześciu spotkaniach. Byliśmy podzieleni na zespoły. Przystąpiłem do zespołu, w którym miałem w sumie bardzo ciekawy skład, perspektywiczny. Jeszcze wtedy pamiętam, mieliśmy trenera z Los Angeles Clippers, który okazał się rok później zmarł niestety. Szkoda, bo chciałem, chciałem z nim porozmawiać i pogratulować mu, podziękować za wszystko, co zrobił w czasie tych trzech dni dla mnie. No niestety zaczęło się to od początku troszkę ten kamp w nie sposób, w jaki myślałem. Pierwszy mecz zagrałem bardzo słabo i, i, i zaraz na tym po, po pierwszym meczu a załamany idąc do pokoju, a, no po prostu nie wierzyłem, że tak to się toczy, że te sprawy idą nie po mojej myśli. A oczywiście spotkał mnie na mojej drodze trener Matić, który znał mnie już jako chłopaka młodego, a momentami e, słabego psychicznie, który wiedział dokładnie, w którym momencie trzeba ze mną rozmawiać, zawodnika, którego, którego trzeba podbudować w pewnych momentach. I, i na pewno po takim meczu takiego czegoś potrzebowałem. A przyszedł do mnie, porozmawialiśmy jeszcze wtedy łamaną polszczyzną, ponieważ trener Matić zawsze chciał rozmawiać po polsku i zawsze mnie zmuszał do tego, żeby mówić po polsku do niego. A do dziś podejrzewam, że nie, roz-, nie rozumie połowy tego, co do niego mówię, no ale a, jak odpowiada jeszcze w miarę do mnie, no to mam nadzieję, że a, łapie to wszystko, co do niego a, Dochodzi, powiem, tak, powiedzmy. I niestety zakończyło się tak, że powiedział krótko, mówi, no, mówi skąd pochodzisz? Ja mówię, no, że z Polski, a ile żeś, ile żeś czasu poświęcił na treningi? Ja mówię, no prawie dzień i noc. A, a powiedział krótko, to w takim razie co ty robisz tu na tym parkiecie? Ja mówię, no chciałem grać, chciałem pokazać się z jak najlepszej strony. No i w tym momencie wiele rozmów z nim, które trwało naprawdę wiele, wiele wymienionych zdań jeszcze pomiędzy sobą, um, sprawiło, że naprawdę pozbierałem się w pewien sposób i, i, i zapomniałem o tym pierwszym meczu, wyszedłem na parkiet w drugim, zaprezentowałem się już naprawdę z dobrej strony i zaczęło się już wtedy wszystko dziać, gdzie po pierwszym, po drugim meczu podeszło do mnie bodajże dziesięciu scoutów z dziesięciu różnych drużyn, zaczęli się, każdy zaczął się przedstawiać, oczywiście rozmawiać ze mną, poznawać, zaczął mnie poznawać, jakim jestem osobą na co dzień, kim są moi rodzice, skąd pochodzę i, i tak się zaczęło, wszystko zaczęło. W tym momencie wiedziałem, że w tym momencie wiedziałem, że moje nazwisko będzie uznane w, w, w Europie i miejmy nadzieję za oceanem. W rozmowie potem z moim agentem stwierdziliśmy, że zdecydowanie podejdę do draftu, do draftu, czy to będzie dwa tysiące czwarty czy dwa tysiące piąty rok, jeszcze o tym zdecydujemy. No niestety stało się tak, że podszedłem w dwa tysiące piątym, co uważam, że było moim, moim, a może i mojego agenta błędem, ponieważ no niestety nie, nie była to źle podjęta decyzja tak naprawdę. Ja się kierowałem decyzją, decyzją poprzez mojego agenta. Niestety mój agent podpowiedział mi źle, uważam. Trafiłem koniec drugiej rundy. Oczywiście było to na pewno jakimś dla mnie wyróżnieniem. Cieszyłem się bardzo, że będę kolejnym zawodnikiem, który był wybrany w drafcie. A oczywiście pojawiło się wiele głosów w internecie, że, że jest to totalna porażka, że nie będę grał i nie mam szansy. A oczywiście już kolejny raz się przekonałem, że nie ma, nie ma sensu na ten temat w ogóle myśleć czy, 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 czy wypowiadać. A niestety tak się stało, że po tym drafcie e, zwolniłem mojego agenta, podziękowałem mu za współpracę. A to było na pewno jedno z największych moich doświadczeń, ponieważ nie było łatwo zerwać kontakt z agentem moim e, i mu po prostu wytłumaczyć, dlaczego tak się potoczyło. No ale niestety do tego taka jest właśnie rola zawodnika, sportowca, że czasami trzeba przed takimi e, rzeczami stanąć, przed takimi decyzjami trzeba stanąć i, i, i naprawdę podjąć, um, porozmawiać w męski sposób. Mm. Na dzień dzisiejszy mam agenta z, ze Stanów, jest to Guy Zucker. Myślę, że jest to bardzo dobry agent, obecnie ma trzech zawodników N B A. Jestem jednym z nich i myślę, że na pewno w jakiś sposób pomógł mi, promował moje, moje imię, nazwisko w, w Stanach.